No dzień dobry, moi drodzy, dzisiaj będziemy tworzyć sekcję main. No hej, dzisiaj będziemy tworzyć sobie tutaj tą sekcję środkową, tą główną main. Co prawda jest ona zbyt rozbudowana, żeby ją tutaj robić w jeden dzień, więc podzielimy sobie ją. Na początek wydaje mi się, że dobrym pomysłem będzie stworzenie w ogóle szkieletu tutaj tej sekcji, tak żeby stworzyć sobie tutaj dwie kolumny o jakichś tam szerokościach i żeby one się zachowały w ten sposób, że jak będziemy zwężać sobie nasz ekran, to żeby te kolumny po prawej stronie w tej belce bocznej, żeby one przeskoczyły sobie wszystkie tutaj na sam spód. Więc tym się dzisiaj zajmiemy, tak? Żadnej tutaj grafiki, niczego nie będziemy robić, tylko przygotujemy sobie tą naszą sekcję main. No dobra, to zabieramy się za tę robotę. Przechodzimy sobie do HTML-u. Tutaj te nasze sekcje możemy poukrywać. Nav, znaczy header w sumie ukryję, section banner ukryję i tu poniżej dodajmy sobie main. Teraz wewnątrz chcemy sobie stworzyć jakieś dwie kolumienki, tak, żeby była kolumienka na nasze artykuły i na nasz pasek boczny. Więc może niech ta pierwsza, a nie, najpierw musimy kontener dodać, tak, ponieważ tutaj zobaczcie, mamy taką stałą szerokość, no więc najpierw musimy dodać sobie ten kontener. No to już dodajemy div class container. No i teraz wewnątrz tego kontenera dodamy sobie dwie sekcje, niech to będzie section. No i oczywiście możemy dodać sobie klasę, ale wydaje mi się, że to będą takie pojedyncze sekcje unikalne, więc tu możemy sobie dodać ID. Zawsze jeśli wiemy, że to będzie jakaś jedna unikalna sekcja na naszej stronie, to lepiej dodawać ID, bo później jak będziemy chcieli sobie do tego dorzucić jakiś kod JavaScript, to zawsze w JavaScriptie łatwiej jest znajdywać elementy o jakimś ID. Więc niech to będzie powiedzmy main column jako pierwsza sekcja. Tu będziemy sobie dodawać jakieś różne rzeczy później. No i druga sekcja, dodajmy sobie section o ID. Często tą belkę boczną nazywa się aside, ale ja żeby tutaj zachować tą konwencję mniej więcej, to ja sobie tutaj wpiszę main aside. No i to będą nasze dwie kolumny tak naprawdę. To będzie ta belka boczna, a to będzie ta nasza belka główna z artykułami, z tą treścią ewentualnie. No i dobra, już to mamy, ale żeby jeszcze zobaczyć, jak to będzie nam działać, to może ja tutaj dodam sobie jakiś paragraf na razie i dodamy sobie lorem ipsum. I teraz tu powiedzmy dodam jeszcze jeden lorem ipsum, czyli to będzie ten główny artykuł, a tutaj dodam sobie jakieś dwa takie widgety, czyli tu będzie też lorem ipsum, ale pojedynczy i pod spodem Dodajmy sobie jakiś drugi. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda na chwilę obecną. Odświeżamy, no i oczywiście to wygląda tak, jakbyśmy się tego spodziewali, po prostu trzy paragrafy. Więc musimy teraz to wystylizować. Mam nadzieję, że już po tych kilku lekcjach dostrzegacie to, że to głównie CSS jest czymś, co musimy opanować w takim bardzo dobrym stopniu i co wpływa na zachowanie i widok naszej całej strony, prawda? Zobaczcie, bo tutaj zwykły HTML daje nam tylko ramy, tak jakby tego wszystkiego, a to CSS jakby rządzi, według mnie przynajmniej. No dobra, HTML gotowy, to przechodzimy sobie do styli. Znaczy może nie jest do końca gotowy jeszcze, ale na razie się pobawimy w stylach. No tak, tu mamy nasze media query, więc do tego zaraz przejdziemy. Najpierw dodajmy sobie tutaj teraz sekcję z naszym mainem, więc chodzimy sobie niżej, tu zmieniamy sobie nazwę na main. Oczywiście wiecie, te komentarze nie są wymagane, ja sobie tylko tak to podaję, żebym później szybko widział, w której sekcji ja sobie tutaj zmieniam banner, tak jakby później przyszło mi tutaj coś edytować, to szybko będę wiedział, do której sekcji się po prostu udać. Bo normalnie kiedyś w przyszłości, jak skończymy sobie ten projekt, to zajmiemy się takimi preprocesorami CSS, czyli na przykład Sassem, gdzie będziemy sobie osobno dawać pliki na przykład do banera, osobno będziemy sobie tworzyć cały plik osobno do maina, osobno do innych rzeczy i tak dalej, tak żeby łatwiej było nam ogarnąć czy odnaleźć się później w tym projekcie. A tutaj na razie wszystko sobie walimy do jednego pliku. Dlatego dodaję sobie takie komentarze, żeby było mi łatwiej później się odnaleźć. No ale dobra, nie wyprzedzajmy faktów za bardzo, tylko skupmy się tu na robocie. Wkleję sobie to też do media query. No i haratamy, moi drodzy, haratamy. Czyli po pierwsze w sekcji main, co my tu chcemy zmienić? Jak sobie popatrzymy na nasze zdjęcie, to widzimy, że sekcja main, czyli to jest ta cała szerokość, tu musimy mieć jakiś kolor tła, prawda? I widzimy później też, wróćcie, wróćcie, że później w kolejnych sekcjach też będzie to tło. Więc żeby nie zmieniać tego kilkukrotnie, to może lepiej byłoby dodać sobie tutaj zmienną z kolorem tła. Więc tu dodajmy sobie kolor tła, albo może po angielskiemu bardziej. A dobra, już zaczęliśmy po polsku, niech będzie po polsku. No i tu dodam sobie jakiś taki CCC, ale może troszkę go tutaj rozjaśnię. No i niech będzie coś takiego. I teraz sobie przechodzimy do naszej sekcji main i tu wpiszemy background. Możemy wpisać background color, ale ja piszę sobie po prostu <laughs> background, dajemy var i wpisujemy kolor tła. No i średni czor.
No i dobra, zobaczmy, czy działa. Odświeżymy. No i mniej więcej działa. Musimy dostać się do tego naszego kontenera i musimy powiedzieć, że to ma być flex. No ale nie chcemy wszystkich kontenerów ustawiać jako flex, tylko ten kontener, który jest wewnątrz maina. No to przechodzimy sobie tutaj i wpiszemy, że main, a następnie container, on ma być flexiorem, czyli dajemy sobie display, a następnie flex. No jak teraz sobie sprawdzimy to naszą stronę, to widzimy, że już jest lepiej. No i teraz może ustalmy sobie pewne tutaj odległości, jakie byśmy chcieli uzyskać. Więc tutaj, gdzie mamy naszą sekcję main, to powiedzmy sobie, że ta nasza kolumna główna powinna mieć na przykład 70% szerokości, a ta kolumna boczna na przykład 30%. Więc wpiszmy sobie main, następnie container i dodajmy sobie hash main column i tu sobie powiemy, że flex ma wynosić 70 view width, czyli 70 punktów szerokości, czyli tak naprawdę 70%. A ta druga nasza kolumna boczna, czyli tu damy sobie main aside, ma wynosić 30. Zapiszmy, odświeżmy, no i widać różnicę troszkę. No bo zobaczcie, jakbyśmy tu na przykład wpisali 30, a tu 70 i teraz sobie odświeżyli, no to teraz ta sekcja po lewej ma 30, a ta po prawej 70, tak? No ale oczywiście chcemy odwrotnie. No i teraz, moi drodzy, zobaczcie, jak to wygląda tutaj. Mamy tutaj te nasze itemy, czyli te poszczególne elementy, jako białe tło, no i są od siebie poodsuwane trochę, tak? I mi się wydaje, że najlepiej byłoby to zrobić tak dosyć uniwersalnie, czyli stworzyć sobie osobną klasę, którą będziemy dodawać do każdego takiego elementu i ona będzie mówić o tym, że właśnie tło ma być białe, ma mieć tutaj paddingu, nie wiem, z 1 rem, no i marginesu też powiedzmy z 1 rem, ok? No to wpadamy i piszemy. Czyli powiedzmy, że tak jak tutaj mamy ten paragraf i tutaj paragraf i tu paragraf, to do każdego takiego elementu będziemy dodawać właśnie jakąś klasę, czyli na przykład niech to będzie klasa o nazwie main item. No i teraz każdy taki element, który ma być osobnym właśnie takim obiektem, będzie miał klasę main item. I teraz, żeby coś to robiło w ogóle, to tutaj musimy sobie tą klasę wystylizować. I co my chcemy tutaj powiedzieć? No background, żeby był biały, czyli dajemy sobie background white.
Następnie chcemy dodać sobie jakiś padding, więc wpisujemy padding na przykład 1 rem. To możecie sobie zwiększać lub zmniejszać, jak tam chcecie. No i margines. Też sobie ustawimy margines 1 rem, żeby każdy element od siebie był odsunięty, żeby uzyskać tutaj te efekty takie właśnie, dobra? No to co? Wracamy do strony, odświeżamy, no i mamy to. Aczkolwiek może, żeby to lepiej zobrazować, ja sobie dodam jeszcze więcej tych elementów. Tutaj może dodam jeszcze jeden lorem, skopiuję sobie całą tą sekcję jakby osobną, ten nasz item i tutaj też dodam sobie dwa razy więcej tych widgetów bocznych. Zapiszę i zobaczmy, jak to wygląda teraz. O, i wygląda to tak. No i ogólnie wydaje mi się, że fajnie to wygląda, tylko że chyba nie podoba mi się tutaj to, że pomiędzy jednymi kolumnami a drugimi mamy taką praktycznie dwa razy większą odległość. Chciałbym, żeby wszędzie te odległości były takie same. Ale zobaczmy, dlaczego w ogóle tak się dzieje, bo o tym raczej Wam jeszcze nie mówiłem. Jak sobie przejdziemy tutaj do naszej sekcji main i otworzymy sobie tutaj div class, następnie section main column, otworzymy sobie tutaj main item, no to zobaczcie, że tutaj przejdę do reprezentacji, mamy tutaj nasz padding, wszystko wygląda ok, ale jak sobie zobaczymy na nasz margines, to zobaczcie, u góry ten item, czyli ten tutaj, ten paragraf, ma margines 16 i ten element dolny też ma margines 16, zobaczcie, jak na niego kliknę, tak? Ale zobaczcie, że te marginesy się pokrywają, tak? A te boczne, tutaj co mamy tą belkę aside, jeżeli chodzi o lewy i prawy, to rzeczywiście te marginesy się dodają, a te góra-dół się pokrywają. Tak samo jest tutaj, zobaczcie, jeden margines nachodzi na drugi. Taka jest zasada mniej więcej, że te marginesy, jeżeli one są jeden pod drugim, to w hierarchii tutaj wertykalnej, czyli jeden pod drugim, te marginesy na siebie nachodzą, one się nie dodają. Jeżeli chodzi o boczne, to rzeczywiście się dodają, ale góra-dół nachodzą na siebie. Nie wiem, czy byłem w stanie Wam to jakoś wytłumaczyć. Po prostu trzeba to w miarę tak zapamiętać, że elementy jeden po drugim, marginesy nie dodają się, tylko na siebie nachodzą. A jeżeli są obok siebie, no to wtedy się dodają. No dobra, mam nadzieję, że to zrozumieliście. Niemniej jednak, żeby jednak załatwić tą sprawę, żeby to wyglądało tak, jak chcemy, to te marginesy boczne tutaj musimy po prostu zmniejszyć o połowę, bo one się dodają. No to przechodzimy i idziemy sobie tutaj do styli i tu gdzie mamy marginesy, to wiemy, że góra, dół nachodzą na siebie, więc to zostawiamy, a lewo, prawo dodają się, więc tu wpiszę połowę z tego, czyli 0,5 rem.
Teraz odświeżamy, no i już jest właśnie tak, jak by my tego chcieli. No dobra, zobaczmy, jak to wygląda, jak będziemy sobie tutaj to pomniejszać wszystko, hałatajstwo. Na dużych rozdzielczościach jest ok, zmniejszamy, zmniejszamy. No i jak tutaj już zaczyna wyglądać to średnio dobrze. No i pewnie chcielibyśmy, żeby te kolumny z prawej strony przeskakiwały na dół. No a przy tym naszym breakpoincie powiedzmy, nie chcę tworzyć tutaj z Wami więcej breakpointów, żeby ten projekt nie był zbyt skomplikowany, dlatego my będziemy mieć tylko jeden ten breakpoint, więc przy 800 pikseli chcemy, żeby te nasze kolumny nie wyświetlały się jeden obok drugiego, tylko jeden pod drugim. Więc żeby to osiągnąć, przechodzimy sobie tutaj do Media Screen i tutaj, gdzie mamy main main, naszą sekcję, to powiemy sobie, że nasz main, a następnie container i tutaj chcemy zmienić kierunek wyświetlania właśnie flexa, czyli wpisujemy sobie flex direction i domyślnie jest to row, tak, czyli wszystko, żeby się wyświetlało wewnątrz jednego wiersza, a my chcemy zmienić, żeby te nasze elementy flexowe wyświetlały się jako kolumny, czyli jeden pod drugim. No i zapiszemy. Teraz wrócimy sobie tutaj, odświeżymy, tutaj nic się nie zmienia, ale jak damy sobie inspect i teraz ten układ mobilny będziemy zmniejszać to przy 800, zobaczmy, jeszcze nie, o i cyk, zeszło nam w dół, tak, czyli wszystko działa. Raczej działa tak średnio działa, bo zobaczcie, że teraz tutaj jak sobie zjedziemy, to tu powstaje nam jakaś pusta luka, tak? I pomyślicie dlaczego? No dlatego, że sobie tutaj ustaliliśmy, że ta główna kolumna będzie miała 70%, a ta druga 30%. Jak my zmieniamy ten kierunek tutaj domyślny row na column, tutaj o, to to dalej utrzymuje te proporcje. I on teraz widzi tak jakby ta szerokość to jest teraz wysokość, bo my zmieniliśmy kierunek. Więc żeby teraz dostosować, żeby to automatycznie się dostosowywało, ta wysokość, to my tu musimy podać, teraz zmienić te odległości. Czyli to możemy sobie skopiować, żeby było szybciej. Wracamy tu do maina, wklejamy. No i flex teraz nie ma być 70 view width, tylko ma być auto. No bo niech sobie automatycznie dopasowuje tę wysokość. Co my będziemy się tutaj przejmować tym, nie? Zapisujemy, wracamy, odświeżamy i już to mamy.
Dobra, rozszerzamy i widzicie, że wszystko fajnie się tutaj dopasowywuje, tak? Tutaj zauważcie, że widzimy właśnie tą sytuację, kiedy marginesy się kolapsują, czyli nakładają na siebie, a kiedy się dodają. Zobaczcie, że te cztery paragrafy są w osobnym divie we flexie, a te dwa też są w osobnym i tutaj marginesy nam się pokrywają ze sobą, a tutaj pomiędzy tymi dwoma osobnymi kontenerami, tak, osobnymi tutaj sekcjami, jest coś pomiędzy, dlatego te marginesy już nam się tutaj dodają. Ale to zostawimy tak jak jest. Tutaj nie ma żadnego z tym problemu, ponieważ to są dwie osobne kolumny, które się ze sobą łączą. To nawet dobrze było widoczne, że to jest po prostu coś oddzielnego i tak to zostawimy. No dobra, moi drodzy, więc możemy uznać, że mniej więcej ten nasz podstawowy flexior jest gotowy, jeżeli chodzi tutaj o tą sekcję main. Oczywiście wiecie, no my tutaj stworzyliśmy to bardzo, bardzo prosto. To jest jeden z najprostszych chyba takich <laughs> sekcji, które możemy zrobić responsywnie, żeby te kolumny nam się przerzucały na drugą stronę i tak dalej, jaką można sobie wyobrazić, bo zobaczcie, tutaj sobie zrobiliśmy tylko to za pomocą kilku linii kodu i później w sekcji Media Query tak naprawdę też dodaliśmy sobie tylko trzy takie właściwości, więc to zdecydowanie jest bardzo wersja uproszczona, ale działa, więc tak to też zostawimy. Nie chcę z Wami tutaj w tym pierwszym projekcie jakoś bardzo kombinować, żeby to nie było zbyt trudne, także staram się tutaj robić wszystko w miarę jak najprościej, żeby to działało. No i wydaje mi się, że cel został osiągnięty.